Czyli po pierwsze, to my powinniśmy wychodzić z inicjatywami, to jest innowacyjność logistyki, czego my się powinniśmy, nie powinniśmy tylko, a może i powinniśmy też, ale przede wszystkim czego my się chcemy uczyć, czyli na przykład ja jestem kierownikiem logistyki, uważam, że nie do końca właśnie sobie radzę. Być może ja chciałbym jechać na jakąś konferencję. Chciałbym posłuchać, jak ludzie opowiadają, na przykład prezes postawił przede mną zadanie, że w ciągu, nie wiem, trzech lat będę przenosił magazyn. Ja nigdy nic nie przenosiłem więcej niż mebli do malowania z salonu. No i teraz mam pewien dylemat, tak? Innowacyjność w rozumieniu takim, to nie jest, to jest rada uniwersalna, ale ponieważ jestem logistykiem, chociaż może nie jestem, właściwie nie wiem, czy jestem, bo nikt jeszcze nie ustalił definicji logistyka w Polsce, więc jak będzie ustalona, to ja wtedy powiem, czy jestem. Jestem osobą związaną z logistyką, może tak powiem. I to są oczywiście porady uniwersalne, bo one nie dotyczą logistyki, bo innowacyjny powinien być każdy menadżer.